Patrząc na instagramowe wpisy celebrytek, które zostały mamami, można dojść do wniosku, że w polskim showbiznesie są właściwie same nieprzeciętnie uzdolnione dzieci. W ilości talentów przoduje Klara Lewandowska, która ponoć mówi w kilku językach, gra na pianinie i w tenisa, jest świetną pływaczką, ma smykałkę do chemii oraz fotografii. Tymczasem po piętach już depcze Klarze konkurencja w postaci córki Lary Gessler i Piotra Szeląga. Na Instagramie Gesslerówna pochwaliła się postępami dziewczynki. Ostatnie dni to dla mnie kompletny szok, bo maluszka musiała niepostrzeżenie zaliczyć jakiś rozwojowy skok. Wykonuje sekwencje czynności superlogicznych, których z całą pewnością jej nie uczyliśmy, a jednak je podglądała, opowiada córka słynnej restauratorki. Następnie Lara wymienia talenty małej Neny, wśród których jest zamiłowanie do ogrodnictwa. I tak trzy dni temu, kiedy wyszła po raz pierwszy w życiu na nasz balkon, wzięła butelkę i zaczęła podlewać balkonowe choinki. Jak gdyby nigdy nic, dorosły człowiek. Wczoraj znowu, gdy przyjechaliśmy na Mazury do domku, którego nie mogła pamiętać, wyjęła z mojej torebki klucze, których nigdy wcześniej nie widziała i próbowała otworzyć nimi drzwi, pisze Lara, dodając, że jest w szoku.